O sporym zanieczyszczeniu powietrza, zwłaszcza w Cieplicach, mówi się już od kilku lat. Powodem jest wysoka zawartość tzw. pyłów zawieszonych, czyli zanieczyszczeń, które do atmosfery dostają się np. z pieców opalanych węglem lub poprzez spalanie różnego rodzaju śmieci. Władze Jeleniej Góry wycofały się więc z pobierania opłaty miejscowej od kuracjuszy, którzy na leczenie przyjeżdżają do Cieplic.
Mogłyby być podstawy do tego, że w dni te, kiedy nie ma akurat takich warunków, jakbyśmy sobie wszyscy życzyli, czyli są pewne zanieczyszczenia przede wszystkim w pyle zawieszonym, PM2,5, PM10, ci turyści przyjeżdżający tutaj do nas, wnosząc te opłaty, mogli mieć roszczenia względem miasta.
Z opinii gości, którzy do nas, do hotelu Kaspar przyjeżdżają, wiem, że są niezadowoleni przede wszystkim z tej jakości powietrza, czując w powietrzu po prostu no nie te związki, które powinno się czuć.
Nie można jednak zapominać, że swój status uzdrowisko Cieplice uzyskało nie ze względu na leczenie samym klimatem.
Przypominam, że uzdrowisko Cieplice głównie swoje walory czerpie z wód termalnych, a tu akurat stan powietrza nie ma większego znaczenia. W tej chwili chcemy się skoncentrować i robimy to bardzo konsekwentnie. W tej chwili to jest chyba umowy już podpisane i umowy, które będą podpisane, to jest prawie 600 umów na wymianę ogrzewania. Będziemy to dalej robili.
W Jeleniej Górze realizowany jest program Kawka, który zakłada dopłaty dla osób decydujących się na wymianę systemów centralnego ogrzewania opalanych węglem na nowoczesne, bardziej ekologiczne.
Problemem jest zanieczyszczenie środowiska, które w ostatnim czasie dramatycznie wzrosło i nie jest to problem dotyczący jedynie Cieplic czy Jagniątkowa, ale problem dotyczący również centrum miasta. Jak na razie nie mamy na to żadnego sensownego rozwiązania.
A pomysł jest?
To program Kawka, natomiast wydaje mi się, że nie do końca wyeliminuje to wszystkie zagrożenia, bo z jednej strony układ sieci ciepłowniczej uniemożliwia nam przyłączenie wszystkich odbiorców potencjalnych, których powinniśmy przyłączyć. Z drugiej strony nie mamy jakiegoś, wydaje mi się, sensownego programu, aby rozwiązać problem zadymienia i niskiej emisji.
Decyzję polityków popierają gestorzy turystyki, którzy mówią o kroku w dobrą stronę.
Opłata uzdrowiskowa wynosiła do tej pory 2,10 zł od osoby za dobę.
W kieszeniach kuracjuszy pozostanie więc o kilkanaście złotych więcej. Pytanie tylko, czy to sprawi, że będą bardziej zadowoleni z kuracji w mieście, które nie może poszczycić się przez cały rok czystym powietrzem.